Witam Was w kolejnym odcinku zabawek z Chińczyka. Ta muzyczka była beznadziejna. A dzisiaj w roli głównej nie Bulbazaur, lecz Squirtle. Nie dziwcie się, że to pudełko już jest otwarte, ponieważ już wcześniej je otwierałem w samochodzie. Co do samego pudełka nie mam żadnych zastrzeżeń. Typu na przykład pudełko jest dobrej jakości. Nie ma sensu się czepiać. A tak wygląda nasz zestaw z Pokemonami. Choć problem w tym, że nie ma instrukcji, ale chyba raczej sobie poradzę, bo nie jestem upośledzony. Tak wygląda głowa Asha, którego mieliśmy, a tak wygląda głowa Asha, którego mamy teraz. Ten Ash prezentuje się lepiej, powiem tyle. Więc trochę mi to zajmie składanie się z tych klocków, a więc poczekajcie. Czyli tak prezentuje się nasz Ash. Wygląda on o wiele lepiej niż Ash z drugiego odcinka. Ma on po prostu lepszą czapkę, a kolory i plastik są w odpowiednich miejscach. Nawet bym powiedział, że kolory są w dobrym, nawet lepszym miejscu. A więc tak wygląda Pokeball. Cały biały. I nasz Pokemon. Oczywiście Ash nie zapomniał o swoim no elfickim telefonie. Kolejna rzecz. Od firmy Lele. Lele. Minionki 3. Despacito Mi 3. Desperance Mi 3. Nie wiem, co to ma symbolizować. Z tyłu mamy różne rodzaje minionków.
Minion zabójca.
Który występował u generatora Frajdy. Też jestem trochę zdziwiony jego obecnością tutaj. Od końcu to jest firma Lele, a tam to była w ogóle firma inna niż powinna być. A więc Minionki 3. Might Minion, Minion sprzątacz. Tylko że Might Minion występował w Jak ukraść księżyc, a więc taki niezbyt jestem tutaj dowierzący. Otwieramy. O! Karty minionków. Jedna. Z rozlaną farbą i rozlanym 3D. Wiecie co chcę z tym zrobić? Czas przyszedł na naszą figurkę. Problem w tym, że wyrzuciłem nożyczki, musiałem biec na sam koniec pokoju, a żeby nie przedłużać, po prostu zapauzowałem. Co robią słuchawki przy minionku sprzątaczu? Jezu Chryste, co to jest? Chcielibyście takie coś dać swojemu dziecku? Jasne, kupcie mu podróbkę Lego. Niech będzie miał koszmary. Poczekajcie. Bo wolę zapauzować, żebyście nie widzieli, jak męczę się z tym. Tak prezentuje się nasz Might Minion z przerośniętymi walkie-talkie i wygiętymi rękoma. Czas pokazać całą kolekcję podróbek. Nie wiem czemu, ale dopiero teraz się skapnąłem, że ten jakże żółty i ładny klocek okazał się podróbką JLB. Znacie JLB te głośniki. JLB.
<clears throat> Czyli na pierwszym rankingu są Pokemony, ponieważ mają one dobry design. Szczególnie bym powiedział, że dobrze wygląda nasz ten żółwik. Zapomniałem, jak się nazywał. Skleroza. Ale gorzej już wygląda Bulbazaur. Wygląda, jakby się napił ścieków z oczyszczalni ścieków. Drugą fajniejszą rzeczą są Asze. Na pierwszym rankingu Ashów jest nasz Ash Ketchup, który faktycznie ma kolor jak ketchup, a drugi to jest Ash Rybak. Na czwartym miejscu najgorsze figurki, czyli Mad Minion i Pimba. Czyli tak mniej więcej się to prezentuje. Dzięki za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, o ile ktoś to ogląda, żeby po prostu motywować do dalszych filmów. Nara.